Witam w piątek trzydziestego pierwszego maja, godzina siódma rano. Dzisiaj zamierzam wyczyścić kocioł. I nie tylko kocioł, wyczyścić tutaj z tyłu kocioł, wyczyścić wentylator i wyczyścić wytrzyski. I zobaczymy, jak tam wygląda komin, również po sezonie. Sam jestem ciekawy, na pewno jest czysty, ale to się okaże. Także wyczyścimy. Ja sobie wyczyszczę dzisiaj kocioł. Powiem Wam co i jak będę robił. Jak ktoś nie wie, jak kocioł się czyści, <clears throat> to może nie będę pokazywał wszystkich tam etapów czyszczenia kotła, tylko tak po kolei. Najpierw tutaj wyczyścimy resztki popiołu. Ceramiki nie będę wyciągał, dlatego że ją wyciągałem ze dwa miesiące temu. Czyściłem tam wszystko, tylko wygrzebiemy tutaj sobie, wyczyścimy te boczne ścianki, a z tyłu co tam jest, to przez tylną klapkę. O, wyczyścimy też. Tutaj poskrobiemy, a za, za ceramiką to możemy się dobrać do ceramiki tutaj. Za, odkręcając tą tylną klapkę. O, właśnie tą, co ją teraz widać. I wys się sobie, wys, wyssam sobie to odkurzaczem, co jest. To ja się zabieram tutaj za czyszczenie komory górnej. Wyskrobiemy to sobie wszystko ładnie szpachelką. Najpierw ten popiół z grubsza sobie wyczyszczę, potem pójdzie w ruch taka szpachelka stara i o, w ten sposób sobie ją wyczyszczę. No i oczywiście na koniec te blachy tutaj się będzie podkurzać i też doprowadzić do stanu fabrycznego. Także zobaczymy się później. Jak widzicie, góra już jest zamieciona. Teraz zostało tylko skrobanie ścianek bocznych. Dół też z grubsza jest zamieciony. Teraz tak, tutaj wyciągamy ten zawirowywacz i tak samo z jednej i z drugiej strony i przyrządem specjalnym po prostu wybieramy resztki popiołu, co tam jest, i skrobiemy ścianki boczne. Skrobiemy, dalej wybieramy i tak aż będzie czysto się zrobi.
Komora wyczyszczona. Zostało wyskrobane. Jak widzicie, smoły nie ma tutaj, nic nie cieknie. Drugi sezon paliłem. Palę sosną i bukiem, także nic się tam nie odkłada, żadna smoła. Teraz będę czyścił tutaj to w sposób taki, już Wam pokazuję, też tym samym co czyściłem. Aha, pauza mi się wcisnęła, także jeszcze raz powtórzę. Yy, drapiemy najpierw tym urządzeniem aż do samego dołu, a później jeszcze mamy w zestawie od Atmosa taką szczotkę drucianą i sobie już czyścimy bardziej dokładnie. A później będę to wyciągał stąd odkurzacz. <coughs> Także do zobaczenia za chwilę. Przywlokłem już odkurzacz. Teraz sobie wyodkurzam tutaj, gdzie dostanę. Tą krótką rurką. O, tutaj też. A tam na dnie to mam taką rurę długą, którą po prostu tam wrzucę i powyciągam wstępnie wszystko tam z dna, co mi się tutaj od szorowania tam nawaliło. To już się biorę za odkurzanie i później, później będziemy otwierać tylną, tylne dolne drzwiczki, żeby już wybrać tam wszystko, co było. Dużo tutaj tego nie było nagromadzone. Pamiętajcie o czyszczeniu takim właśnie tutaj z tyłu tej komory co najmniej raz w miesiącu, żeby się tutaj po prostu Wam dużo tam syfu na dnie nie zebrało. Dużo popiołu, bo będzie się słabo palić wszystko. Także ja się zabieram za odkurzanie. Środek już jest poodkurzany, aż tam do samego dołu. Jak widzicie, zaraz pokażę Wam, jak wygląda po zdjęciu dolnej klapki. Bardzo niewygodną pozycję tutaj mam do tego, ale zobaczymy. Coś tam zawsze się pokaże. Tylne drzwiczki ściągnięte. Nie wiem, czy tam będziecie widzieć coś, czy nie. O, mamy dostęp do ceramiki. Tam z tyłu, zaraz tam odkurzacz wyląduje. I to się po, powyciąga. I będzie zakończony tutaj czynności związane z przepływem spalin i yy, popiołu. I zostanie nam wentylator jeszcze do wyczyszczenia. Także zabieram się za odkurzanie. Zabieram się za odkręcenie wentylatora.
Żeby odkręcić wentylator, mamy cztery motylki oraz wypiąć wtyczkę z tyłu, tam gdzie jest ten kabelek. Trzeba go sobie znaleźć, tamtą wtyczkę i wypiąć. Jeśli macie dostęp lepszy z tamtej strony, to będzie Wam prościej. Mi to będzie trochę trudniej. O, zaraz jeszcze jedna śrubka, wypnę wtyczkę i go spróbuję wyjąć i pójdziemy sobie już go wyczyścić, przedmuchać sprężarką, żeby jeszcze gdzieś ta wtyczka tam jest, nie wiem jak ją wypiąć. Dobra, z aparatem w ręku nie zrobię, także się rozłączę. Wentylator już wyjęty, wygląda w ten sposób. Tutaj na łopatkach trochę jest takie nas-, na-, nasadzone. Nie był czyszczony rok czasu ten wentylator, także źle nie wygląda. Zaraz tu szczotką drucianą sobie to pogrzebię, pogrzebię i zobaczymy efekt końcowy lub co ewentualnie się tutaj przytrafi przy moim grzebaniu. Też Wam pokażę. Tyle naskrobałem z niego, także dosyć sporo. Wygląda w ten sposób. Jeszcze go tylko przedmucham sprężonym powietrzem. O, tak on wygląda. Także całkiem przyzwoicie. Tu pod śmigiełkami wygrzebałem śrubokrętem płaskim. Także nic tutaj nie było takiego przyklejonego, za bardzo ładnie odchodziło wszystko. Teraz go przedmucham jeszcze sprężonym powietrzem i e, trochę go przetrę i pójdę zamontować. Wentylator już jest na swoim miejscu wyczyszczony. Także zobaczymy, czy w ogóle się załączy. Załączył się. Ładnie działa, ciągnie. Także jest elegancko. Dobra, to co teraz? Teraz jeszcze zostało nam wyczystka. Zobaczmy, ile tam jest tego wszystkiego. Wybierzemy. Było wybierane około trzy miesiące temu. Było ze dwie, niecałe trzy szufelki. O, zaraz może wyłączę wentylator, żeby mi tutaj nie dmuchło. Okej, to to z tymi drzwiczkami. Tak wyglądają, bo Wyglądają tak, bo był kocioł miałowy, to parę razy ich wywaliło kiedyś. Dobra, nie dam rady jedną ręką. Zaraz to otworzę. Się udało. Ile tutaj tego mamy? O, powiem wam, że sporo jest. Sporo więcej niż było. Za rzadko czyściłem. Dobra, ja sobie to wyjmę i zobaczymy, ile tego będzie i zobaczymy, jak tam komin wygląda do góry. Wygrzebane do końca. Wyszło sześć łopatek. Także tutaj mamy w worku to, co tam było. Taki nieduży worek. Sześć szufelek. O, tyle wyszło. Dużo nie ma. Zobaczmy, jest tutaj fajnie. Zaraz włożę tam kamerę. Zobaczymy, czy coś się tam nagra, żeby zobaczyć. A nie widzę tego, co teraz nagrywam. Jak wygląda tam komin. Aż do samej góry. Myślę, że wygląda ok. Ale zaraz sobie to też obejrzę i będę widział. Ok, film sobie cofnąłem, obejrzałem, jak tam wygląda ten komin. Wygląda bardzo ładnie. Także powiem wam, że komin był u mnie czyszczony nie wiem kiedy. Ja tu mieszkam dwanaście lat i jeszcze kominiarz komina nie czyścił, bo nie ma takiej potrzeby, żeby coś tam z komina zrzucać. Także jak widzicie, jest fajnie czysty. Przez te dziesięć lat paliłem, węg- miałem, potem węglem paliłem przez około trzy lata, a teraz drugi sezon lecimy na sośnie i na, i na buku takim suchym. Także fajnie. Dobra, ja sobie tutaj zrobię porządek i zaraz jeszcze wezmę się za wyczyszczenie tutaj tej góry kociołka. Także do zobaczenia za chwilę. Przyszedł czas, żeby wyrzucić po trzech miesiącach tutaj, po trzech, po dwóch, nie pamiętam, ale chyba trzy albo nawet cztery. Zajrzę tutaj do odkurzacza, co tutaj się dzieje i wyrzucić to, co tutaj jest. No, filtr jest uwalony. O, to do wytrzepania będzie. No i zostało tutaj niecałe jedna trzecia odkurzacza popiołu. Odkurzacz to taki, gdzieś tam go prezentuję na jakimś filmie poprzednim, jakby ktoś miał ochotę zobaczyć albo chciał, to zapraszam tam do poszukania. Co to jest za odkurzacz? Do popiołu się nadaje elegancko. Oczywiście do sadzy się nie nadaje. Sadzy z, z wyczystki z komina to tylko łopatka i to wszystko. Także tak to wygląda. O, zaraz to przesypię tutaj do tej worka z sadzą i poleci na peszoka i będziemy czyścić obudowę. Obudowa kotła czyści się takim czymś. Oczywiście nie musi być tej firmy, może być inny, też dobrze działa. Także ja się wezmę za przeczyszczenie trochę tego czarnego nalotu i o, Ładnie schodzi. Najlepiej to w rękawiczkach robić tym płynem, bo on jest taki dosyć żrący. Ale oczywiście po co rękawiczki szukać? Tak można to zrobić bez. Ok. O, sadzy tutaj już mamy przeczyszczone. Teraz tylko została tutaj góra, ale tą górę to już płynem zwykłym umyję, takim do mycia okien za chwilę. No i tak to wygląda. Zeszło, minęła godzina czasu, żeby go wyczyścić, doprowadzić do stanu używania na przyszły sezon. Także myślę, to nie jest dużo, ale raz na właśnie rok takie dokładne, a raz na pół, znaczy to tak raz na pół roku by trzeba było takie, tak go dokładnie przeczyścić, łącznie z wentylatorem, a raz w miesiącu, no to wiadomo, wybrać tutaj wszystko, wyczyścić komory spalania z tyłu, z przodu, z tyłu tam gdzie spaliny się wydobywają, tam z tą górną klapką i dolną klapką, tam wybrać to wszystko, bo tego jednak się trochę zbiera. Dobra, to tyle w tym filmie takim pociętym trochę i do zobaczenia w następnym.